Szlachetna Paczka rejon Świebodzin 2019 rozpoczęty. 25 wolontariuszy włączyło się do drużyny Szlachetnej Paczki. Odwiedziliśmy 70 rodzin. Z tych 70 45 zostało włączonych. Ruszamy z paczkami, żeby odwiedzić te rodziny i zdążyć w ciągu weekendu cudów.
W zasadzie co roku od ładnych paru lat pierwsze liceum ogólnokształcące w Świebodzinie włączyło się w akcję Szlachetna Paczka. W tym roku wybraliśmy jako rodzinę samotną panią i udało nam się stworzyć dla niej, wydaje się, że fantastyczną paczkę.
Jesteśmy chyba jednymi z pierwszych, którzy zgłaszają swoją chęć pomocy innym. Towarzyszy nam ona już od wielu lat. Jest to, tak jak powiedziałam, bardzo spontaniczna reakcja wszystkich uczniów, za przyczyną uczniów oczywiście ich rodziców, ale też nauczycieli.
W tym roku wraz z PSB Mrówka Świebodzin Towarzystwo Sportowe ze Świebodzin bierze udział w Szlachetnej Paczce. Razem z Mrówką działamy już 2 lata. Mamy nadzieję, że akcja przyczyni się do dania wiele dobroci. Mama zawodnika hojnie obdarza kolejną rodzinę. Cieszymy się, jesteśmy z Mrówką, jesteśmy z rodziną, jesteśmy w Szlachetnej Paczce.
Mam na imię Maria. Pierwszy rok jestem wolontariuszką w Szlachetnej Paczce. Kieruję się takim powiedzeniem, że człowiek jest wart tyle, ile potrafi dać z siebie inny.
Mam na imię Bożena, jestem wolontariuszem Szlachetnej Paczki w rejonie Świebodzin. Pan porusza się na wózku inwalidzkim. Mieszka sam na drugim piętrze, gdzie są bardzo strome schody. W ubiegłym roku zmarła jego żona, więc od tej pory nawet nie był na dworze, na ulicy. Kocha ptaki i pięknie rysuje, pięknie maluje. I stąd właśnie taka, nie inna paczka.
Uczestniczę w Szlachetnej Paczce, żeby nieść pomoc innym. Zajmuję się tym razem głównie logistyką, czyli rozwożeniem paczek, załatwianiem transportu.
Żyjemy w takich czasach, że musimy uczyć się dzielenia z drugim człowiekiem. Jesteśmy u jednej z 45 rodzin, które włączyliśmy w tym roku do projektu Szlachetna Paczka. Ta rodzina i ta sytuacja najbardziej nas urzekła. Dziękuję wszystkim, którzy włączyli się w tegoroczną paczkę. Jesteście wspaniali.